Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj rozbierzemy sobie dławik, statecznik, a w zasadzie pokażę Wam, jak bardzo szybko się to rozbiera. Naprawdę, jeżeli ktoś sobie oglądnie ten film i ma podstawowe narzędzia, nie powinien mieć problemu z rozbiórką czegoś takiego. A więc ja wezmę wagę, zważymy go sobie i jedziemy, żeby ten film był bardzo szybki. Raczej, bo będzie bardzo szybki, a więc waga na stół. Trochę do przodu, żebyście cokolwiek widzieli. 2980 po złotóweczce 2,98. Ciężki skubany, fajny. Więc sprzątam, zabieram wagę, bierzemy się za rozbieranie. Jeszcze tak szybko, co nam będzie potrzebne? Młotek i takie cęgi. Mamy go w wybadle. Szybko sobie założę drugą rękawiczkę. I jedziemy jak z konserwą.
No i dobra, blachy już nie mamy. Przechodzimy do drugiej części. No i teraz przechodzimy do młotkowania. Plastiku już nie mamy. Musimy zbić te blaszki. Cofnąłem sobie filmik. Rozbiórka trwała około niecałych 2,5 minut, a więc wydaje mi się, że czas dosyć fajny. Jakby ktoś miał tego więcej i chciałby się pobawić, no to na taki dławik około 2,5 minuty trzeba poświęcić na jedną sztukę. Sprzątam i widzimy się za chwilę. Dłużej sprzątałem niż rozbierałem. Taki ładny kąsek miedzi. No i trochę stali też jest. A więc ważymy. Waga włączona. Tarujemy sobie pojemnik. I wrzucamy stal. 2568 gram. Po złotówce 2,57.
I miedź mix 256 gram. W tej chwili po 29,20, a więc 7,48. Łącznie za 2 minuty pracy, za 2,5 minuty pracy 10,05. A więc wynik wydaje mi się, że naprawdę fajny. A więc co, życzę Wam miłego wieczoru, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Na razie. Cześć.